Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Fall Guys, tym razem nowa seria na kanale z Fall Guys. Mam nadzieję, że taka seria wam się spodoba i już wam śpieszę z odpowiedzią, o co w niej chodzi. A więc w tym odcinku będę miał dwie godziny, aby zrobić wina, dlatego macie tam licznik w prawym górnym rogu. Jeżeli dobiję dwie godziny, a nie zrobię wina, no to będziecie mogli wygrać Fall Guys. Jak wygrać Fall Guys? Sprawa jest bardzo prosta, jedyne co musicie robić, to zostawić suba na moim kanale i mieć subskrypcje publiczne, abym mógł zobaczyć, czy na pewno subskrybujecie kanał. Oprócz tego zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem i napisać w komentarz jakiś, nie wiem, biorę udział, chcę wygrać, czy cokolwiek, obojętnie jaki po prostu komentarz. No i to są jedyne trzy warunki, które musicie robić, aby wygrać ten konkurs. A ja, jeżeli oczywiście dzisiaj w odcinku nie wygram, no to będę mógł y, potem wylosować jedną z tych osób. Więc oglądajcie odcinek do końca, ja tutaj zaczynam sobie licznik, no i lecimy z tematem. Powiem wam, że może być ciężko, to jest już moja trzecia runda, w dwóch poprzednich zostałem wyrzucony z serwera, podobno są one przeciążone, przynajmniej tak przeczytałem na Twitterze. Dosyć dziwna sprawa, bo jest godzina dziewiąta czterdzieści cztery. Myślałem, że o tej porze właśnie mało osób będzie grało i będę mógł sobie na spokojnie zrobić ten oto challenge, ale jak widać jednak są osoby, które grają tutaj cały czas, ale mimo wszystko myślę, że te dwie minuty, tam no trzy praktycznie i tak mi nic nie zrobią. E, I zobaczymy, jak szybko uda mi się wygrać, więc teraz lecimy cały czas tą mapkę, e, a potem myślę, że będę wam pokazywał albo czwartą, albo piątą rundę finałową za każdym razem, jak ją będę grał i zobaczymy, czy uda mi się wygrać w te dwie godziny. Jeżeli mi się nie uda, no to będziecie mieli gierkę do wygrania, więc oglądajcie odcinek do końca, aby wiedzieć, czy napisać komentarz. Biorę udział, bo jeżeli nie wygram, a ktoś napisze, to znaczy, że nie ogląda odcinków do końca, więc no. Dobra, już mamy ostatni etapik, cyk, no i przeskakuję sobie na spokojnie. Top dziesięć w sumie będę miał, tak naprawdę top dziewięć, więc bardzo ładnie. No i myślę, że będziemy się widzieć w czwartej, piątej rundzie. Aktualnie prawie dziesięć minut, to jest moja druga mapka, ale chyba będzie już finał, bo dosyć szybko tutaj ludzie odpadają. I czy uda mi się kogoś z nich zrzucić? Nie wiem, czy ryzykować, czy nie. Dobra, spróbuję kogoś zrzucić, na przykład tego ziomka, bo on już dużo winów zrobił, skoro ma tego skina. Śmiesznie by było, gdyby odpadł. Ale nie, chyba mi się nie uda. No dobra, nieważne. Okej, mamy pierwszy finał. jedenasta minuta. To może być ten moment. Mało osób jest, jedynie siedem. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać. Raz już na tej mapce wygrałem, bo no było inst- na Instastory, więc jak ktoś mnie nie obserwuje na Instagramie, no to zapraszam. Tam właśnie udało mi się wygrać na tej mapce i wam pokazałem, że wygrałem. E, więc gdyby mi się udało, byłby to mój trzeci win. Zaraz się wszystko okaże, może mi się uda.
Oj, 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 teraz już będzie ciężko, teraz już będzie ciężko, bo dostałem z kuli. Jestem ostatni, jestem ostatni, więc moje szanse są marne, bardzo marne, raczej nie uda mi się wygrać. Ale jeszcze oczywiście walczymy do samego końca, bo mogą oni spaść i tak dalej, ale no niestety nie udało mi się. Dobra, to lecimy do kolejnego finału. Dobra, mamy kolejny finał, tym razem Hexagon. Zobaczymy, czy mi się uda wygrać. No i dobra, startujemy, zobaczymy. Ja robię taktykę, że po prostu sobie biegam. Są osoby, co skaczą tak po jednym. Są osoby, co spadają od razu na najmniejszą planszę. Ja sobie na spokojnie biegam i zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Okej, ci już spadli. Ty, dobrze mi idzie w, w, chyba. Nie jest źle, dziesięć osób. Zobaczymy. Okej, przelecę? Przeleciałem, ale pokczamp. Jestem najwyżej. Dobra, przeskakuję tu. S. Dobra. Nie, nie, nie! No co? No spadł. Dobra, przegrałem. Spadłem na sam dół, chłopie, w pięć sekund. Co to ma znaczyć? Ja nie mogę, jaki rip. Co to ma być za pech? Przecież to była taka koks gierka, byłem na samej górze. Byłem pierwszy, sto procent, nikt nie był nade mną. Byłem za wysoko, żeby ktoś był nade mną. No i że ja odpadam? Dobra, nie odpadłem jeszcze. Co ja robię, ty? Jak ja z tego uciekłem? Dobra, S. Ten niech se tam biega. Nie, nie! No skakałem! Dobra, nie ma szans tego wygrać w dwie godziny. PogChamp, przedostatni. Jaki pog, dobra, finał. Okej. pięćdziesiąt osiem minut. Dawać finała. W sześć osób finał, byku, mam szansę. Dobra, dobra, jaki finał nam tutaj wybierze i... Okej, bieganie pod górkę. Drugi finał już w dzisiejszym odcinku taki. Zobaczymy, czy mi się uda to przejść. Mam nadzieję, że tak. Raz już na tej mapce wygrałem. Szedłem lewą stroną, ale teraz mnie zrespiło z prawej, więc będę szedł prawą. Zobaczymy. Sześć osób jest, więc bardzo mały finał. Może mi się uda akurat, więc zobaczymy. Okej, aktualnie nie jest źle, też zależy, bo każdy może dostać piłką. Więc od tego to też zależy. Dobra, prześlizgnąłem się, PogChamp. Okej, nie dostałem. Pog. Okej, ta kula też mnie nie walnęła. PogChamp, ej, jest dobrze. Biegnę chyba w pierwszej dwójce, trójce, pierwszy może, nie wiem. Nie mam czasu patrzeć na boki, który jestem. Ale idzie bardzo dobrze. Dobra, popchnęło mnie. Biegnę już na finał.
Ja złapałem chyba. Złapałem, dobra, jest! Jaki fart, udało mi się w pięćdziesiąt dziewięć minut, macie na ekranie. Udało mi się. No niestety nie będziecie mieli dzisiaj gierki do wygrania, bo tak jak mówiłem, jeżeli mi się nie uda w dwie godziny, no to będziecie mieli gierkę do wygrania. Ale jak widzicie, trzeci win, udało mi się wygrać. Będę miał już cztery korony, bo jeszcze za karnet przed chwilą dostałem, więc pogchamp totalny. No i udało mi się wygrać, coś pięknego. Kozak totalny. W pięćdziesiąt dziewięć minut uwinąłem się z tym w godzinkę, więc super, trzydziesty drugi poziom karnetu, trzeci win już na moim koncie. Za chwilę jakiś nowy sklepik będzie, więc może coś ciekawego kupię, albo będę sobie zbierał dziesięć koron na jakiś skin, bo tutaj jest dużo skinów takich, mega rzadkich, a one kosztują po pięć góra i po pięć dół, więc może będę zbierał sobie na to. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli zostawicie trzy tysiące łapek w górę, no to niedługo pojawi się kolejny odcinek, ale wtedy będę miał mniej czasu, na przykład półtorej godziny i tak z każdym odcinkiem będzie coraz mniej, więc nie martwcie się, jeszcze na pewno będziecie mieli okazję wygrać Fall Guys. Tym razem się nie udało, ale na moich live'ach też często rozdaję, więc wpadajcie również na live'y. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze zapomniałem dodać, że dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści będzie live'ik, na tym live'ie będzie można wygrać Fall Guys, więc kto dotrwał do tego momentu, napiszcie w komentarzach live. Gdyby mi coś wypadło i godzina by się zmieniła, no to na moim Instagramie będę dawał znać, o której będzie live'ik, więc wpadajcie również na Instagrama. No i co mamy dzisiaj w sklepie, bo już minęło trochę czasu, zdążyłem zmontować odcinek. Tukan, okej, to sobie kupię, dlaczego nie, mam dużo. Eee, niech będzie. <laughs> Ja tutaj będę zadow- e, zawodowym kupowaczem skinów. To mi się podoba, nie wiem dlaczego, ale to jest epickie. No, sama nazwa tak wskazuje. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda z innymi wzorkami. Yy, cyk. Średnio. O, to jest pogchampowe. To też może być. To też nie jest najgorsze. To też jest git. A jak wygląda z tym? O, to jest kozak. I to. O kurde, chyba mamy mój ulubiony kolorek. Dobra, dziękuję wam za oglądanie odcinka. Trzymajcie się. Cześć.